Naszym gościem jest Elżbieta Czeczot, przewodnicząca Rady Miasta Kędzierzyna-Koźla. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Ostatnia sesja Rady Miasta w ubiegły czwartek. Wydawałoby się, że zdominuje ją znów temat czystości, czystości i porządku w mieście, a tymczasem najwięcej czasu radni poświęcili utworzeniu gimnazjum w Cisowej.
Tak, to prawda. <laughs> Tak było. Była długa dyskusja rzeczowa na ten temat, ponieważ no, chcemy, żeby te jednak decyzje Rady były jak najbardziej trafne, no to ta dyskusja jest niezbędna. Wszystkie za i przeciw trzeba sobie wyjaśnić, powiedzieć i potem podjąć decyzję.
Stanęło na tym, że jeden oddział gimnazjalny w Cisowej powstanie. Połączony został przedszkole i szkoła w Cisowej w jeden zespół. Sądzi Pani, że ta dyskusja, gorąca dyskusja na sesji na temat tylko utworzenia oddziału gimnazjalnego w jednej ze szkół może być jakby takim wstępem do burzliwej dyskusji na temat strategii oświaty w mieście, która jest w opracowaniu?
Na pewno przed nami są do podjęcia decyzje, które będą dotyczyły stanu oświaty w gminie i strategia jest w opracowaniu, więc jak już będą pewne tam wnioski zawarte, będzie, będziemy na ten temat dyskutować i zapewne już otwarcie tego jednego oddziału jest jakby tako, takim wstępem do tego, żeby pochylić się nad sprawami oświaty w naszym, w naszej gminie.
Czy podczas tych kilku dni, które upłynęły od ostatniej sesji, udało się wyjaśnić kwestię co do prawa refundacji biletu, ponieważ zmieniły się obwody szkół i niektórzy uczniowie mogą stracić takie prawo?
W związku z tym, że dni, które dzieliły nas od sesji do dnia dzisiejszego, były związane jednak z tym długim weekendem, to do tego momentu ja takiej wiedzy nie mam, czy kwestia została wyjaśniona. Natomiast no, ja przekonana jestem, że y, uczniowie, którzy w tej chwili uczęszczają, czy będą uczęszczać w przyszłym roku, bo to w zasadzie dotyczy przyszłego roku szkolnego, do drugiej i trzeciej klasy gimnazjum poza właśnie Cisową, takiego prawa nie utracą, ponieważ gmina nie zapewnia klasy drugiej i trzeciej w gimnazjum w Cisowej. Tylko te dzieci, które nie zdecydują się być w gimnazjum, chodzić do gimnazjum do Cisowej do pierwszej klasy, a będą, wybiorą inne gimnazjum, no to te na pewno takie, takiego prawa nie nabędą.
Mhm.
Przejdźmy teraz do tematu czystości i porządku. W tym temacie odpytywany był kierownik Wydziału Ochrony Środowiska i Infrastruktury oraz komendant Straży Miejskiej. Które sfery czystości i porządku w mieście były omawiane, czy też były poruszane przez radnych?
No przede wszystkim to kwestie właśnie zieleni, parków yy, i, i, i trawników. Jest to też taka kontynuacja już poprzednich tematów, które były związane z tym porządkiem w mieście. I takim ważnym dla mnie wnioskiem, który płynął z tej dyskusji, było to, żeby jednak nie tylko mieszkańcy zgłaszali, ale żeby też mieli właściwie taką możliwość zgłaszania do, do, do naszego miasta, nie, nie zastanawiając się, czy jest to droga powiatowa, czy pas drogi krajowej, czy, czy wojewódzkiej, żeby jednak jak zauważą jakieś na przykład nieświecące latarnie, czy jakieś zagrożenia związane z, z drzewami, czy z gałęziami, żeby zgłaszali to do, do służb gminnych i oni odpowiednio pokierują sprawę, żeby nie spoczywało to na barkach mieszkańców. To jest ważne, żeby, żeby osoby, które zauważą coś takiego, zgłosiły, ale też zwróciliśmy się z takim apelem do pana prezydenta, żeby jednak zobowiązał te służby, żeby nie tylko czekały na zgłoszenia mieszkańców, ale też jakby z własnej inicjatywy podejmowali takie działania w celu wyeliminowania tych, tych, tych różnych niedociągnięć. Ważne też było to, że prosiliśmy, żeby firmy, które wykonują różne remonty na terenie miasta, po odbiorze czy po zakończeniu tych prac pozostawiali te miejsca w, w takim stanie, jakim przynajmniej rozpoczęli pracę, jak nie lepszym, żeby nie było tam śladu prowadzonych prac remontowych, na przykład jakiś tam rozsypany piasek, czy, czy niezasiana trawa, czy połamane krzewy. Od na to też zwracaliśmy uwagę, żeby, żeby służby odpowiednie tego też pilnowały.
Na czwartkowej sesji podejmowany był też temat hospicjum. Czy coś w tej kwestii konkretnego ustalono?
Podjęta została uchwała, która tak naprawdę jest upoważnieniem pana prezydenta do podjęcia działań w celu współpracy z innymi gminami, z innymi wójtami, z, ze starostą powiatu w celu utworzenia hospicjum. Jest to takie z, z punktu widzenia prawnego uchwała, która prawnie nadaje prezydentowi upoważnienie do podjęcia tych działań.
A już podczas sesji z porządku obrad zdjęty został punkt co do ustalenia opłat na cmentarzach komunalnych w Kędzierzynie-Koźlu. Dlaczego on został zdjęty i jaka była ówczesna propozycja?
Tak, to prawda, był to mój wniosek. W zasadzie z tego powodu, iż radni zgłaszali mi, że projekt tej uchwały skierowałam tylko do Komisji <clears throat> Finansowo-Gospodarczej, ponieważ związany był jednak z finansami, gdyż propozycja dotyczy zwiększenia tych kwot. No niemniej jednak radni prosili, żeby mogli inni, inne komisje, inni radni również przedyskutować te tematy, gdyż wzrost tych opłat jest dość znaczący.
dziesięć procent z tego, co pamiętam.
Tak, <laughs> no nie wszędzie, w niektórych opłatach dziesięć, gdzieś, gdzie niegdzie więcej, w związku z tym, żeby dyskusja nie trwała tak bardzo długo na sesji, to jednak propozycja i prośba radnych była taka, żeby wcześniej tematem zajęły się komisje, żeby sprawniej przeszło to na sesji.
Wprowadziła też Pani nowe porządki, jeżeli chodzi o interpelację. Ten punkt już nie znajduje się na początku obrad sesji, jak również kierowane mają być na piśmie.
To, że one mają być kierowane na piśmie, to wynika tak naprawdę ze statutu gminy. Propozycja taka moja, żeby jednak na początku sesji na piśmie radni skierowali swoje zapytania, interpelacje, żeby pan prezydent miał trochę czasu do przygotowania się. Wynika to po prostu ze sprawniejszej organizacji przebiegu sesji. Pan prezydent jest nowym prezydentem, nie sięga pamięcią jak poprzedni, który przez wiele lat wiele rzeczy prowadził, więc potrzebuje trochę więcej czasu do odpowiedzi, żeby radni na samej sesji byli bardziej usatysfakcjonowani odpowiedzią prezydenta. No stąd ten czas potrzebny w czasie sesji, żeby odpowiedni kierownicy, do których, czy kierownicy wydziałów, których pytanie dotyczy, mieli czas na przygotowanie odpowiedzi dla prezydenta i to dla sprawniejszej i szybszego um, przebiegu sesji.
Wspomnijmy więc na koniec o tych najważniejszych interpelacjach, które były zgłaszane na sesji. Ja przypominam sobie między innymi radnego Majnusza, który zwracał uwagę na budowę ulicy Prostej w Cisowej, czy też radnego Paczkisa, który prezentował film.
Tak, bardzo fajny ten film był, który obrazowo pokazywał właśnie dziurę przy w chodniku przy, przy wiadukcie <clears throat> przy ulicy Jana Pawła i Kozielskiej.
gdzie przejeżdżające auta rzeczywiście no, nie mają za dużo możliwości, żeby nie ochlapać czy opryskać wodą przechodniów. No, taka interpelacja bardzo obrazowa spowodowała, że pan kierownik Mazurkiewicz no, zdeklarował, że, że przypilnuje, zobaczy, jeżeli da się podsypać trochę, to jak najbardziej tak. Zostanie to, to, to <clears throat> zasypane, podsypane, żeby jednak sytuację naszych, nie, żeby nasi mieszkańcy nie byli narażeni na ochlapanie wodą, bo nic to przyjemnego ani miłego. Niemniej jednak też wskazywał, że ta ulica jest przeznaczona do gruntownego remontu, w związku z tym no, na ten moment tylko takie działania. Tak, pan radny Majnusz <laughs> wskazywał na to, że już od wielu lat, prawie że od dziesięciu walczy o ulicę Prostą i jakby deklaracja zmiany w budżecie na aktualizację projektu budowy wskazuje na to, że ja też mam taką nadzieję, że ta ulica zostanie wreszcie, trudno nazwać to wyremontowana, bo, bo z, z, tu też była właściwie prezentacja zdjęć tego miejsca, co się nazywa ulicą Prostą, do, do, do ulicy to jeszcze rzeczywiście bardzo daleko, bo to jakaś polna w sumie e, droga, e, że to zostanie wreszcie w tym sfinalizowane i zawarte w budżecie roku e, ubiegłego. Niedobrze jest, e, że wydaje się pieniądze na projekty remontu czy budowy ulic, które gdzieś tam potem zalegają półki i nie, nie remontuje się, nie buduje się, potem trzeba kolejne pieniądze do aktualizacji projektu, dokumentacji projektowej i dopiero potem na budowę tych ulic. Ja myślę, że, że trzeba wykorzystać wszystkie te, które już na dzień dzisiejszy są projekty, żeby nie trzeba było kolejnych pieniędzy na aktualizację tego.
Pani Przewodnicząca, kolejna sesja pod koniec maja. To będzie sesja absolutoryjna.
Tak, to będzie sesja absolutoryjna. Tak myślę sobie, że będzie to w piątek dwudziestego siódmego maja o dziesiątej rano, bo te absolutoryjne tak wcześnie się zaczynają. To na pewno jest to wyjątkowa o tyle, że dotyczy absolutorium y, <laughs> dla prezydenta, który w roku dwa tysiące dziesiątym był dwa tygodnie prezydentem, więc mniej jakby dotyczy to już samej osoby pana Tomasza Wątoły, no niemniej jednak wykonania budżetu dwa tysiące dziesiątego roku, a przede wszystkim do wyciągania pewnych wniosków z tego, co było dobre, co się nie udało, nad czym należy jeszcze popracować.
Będziemy czekali na te wnioski. Dziękujemy za rozmowę. Naszym gościem była Elżbieta Czeczot, przewodnicząca Rady Miasta Kędzierzyna-Koźla.
Dziękuję pięknie. Do widzenia.